Dzień dobry. Z tego poradnika dowiesz się, jak krok po kroku wykonać aktualizację Twojej strony internetowej, która została stworzona w WordPressie. Ja nazywam się Krzysztof Gonet i na tym kanale znajdziesz informacje na temat tworzenia stron internetowych i rozwijania Twojego biznesu online. Jeśli interesują Cię te tematy, no to zasubskrybuj mój kanał, a teraz zapraszam Cię do poradnika. Dlaczego aktualizacje są w ogóle potrzebne? Jeśli nie aktualizujesz Twojej strony, to ona po pewnym czasie będzie podatna na wirusy, zagrożenia i włamania. Aktualizacje naprawiają luki w zabezpieczeniach WordPressa i w zabezpieczeniach różnych wtyczek i dzięki temu Twoja strona, Twoje dane, Twoi klienci będą bezpieczni. Jeśli na przykład tego nie zrobisz, no to za jakiś czas ktoś może włamać się na Twoją stronę, czy też możesz wysyłać spam do swoich klientów, na Twoim blogu mogą się pojawić jakieś dziwne wpisy, tego byś chyba nie chciał, prawda? Dlatego warto, naprawdę warto przejść ten proces, zobaczyć ten film do końca i zacząć aktualizować swoją stronę, no bo po prostu stracisz cały czas i pieniądze, które włożyłeś w stworzenie Twojej strony czy też sklepu. Jak często wykonywać takie aktualizacje? To zależy od tego, jak ważna jest dla Ciebie strona. Jeśli Twoja strona czy sklep nie jest kluczowe dla Twojego biznesu, jest to na przykład strona wizytówka i wchodzi tam kilka osób dziennie, nie masz z tego dużych zysków, no to wtedy możesz te aktualizacje robić rzadziej. Powiedzmy raz na dwa tygodnie, raz na tydzień. Jest to taki czas w sam raz. Jeśli jednak Twoja strona, Twój portal jest kluczowy dla Twojego biznesu, no to powinieneś te aktualizacje robić codziennie, a przynajmniej codziennie monitorować działanie Twojej strony, aby wszystko działało poprawnie. No bo jeśli Twoja strona przestanie działać na kilka godzin, no to Ty automatycznie tracisz pieniądze, a tego byś nie chciał. Dlatego ważne, żeby codziennie monitorować tą stronę. Bardzo fajnym narzędziem, które pomoże Ci monitorować dostępność Twojej strony w internecie, jest Uptime Robot. Jest to bezpłatna strona internetowa i aplikacja. Wystarczy, że zalogujesz się tam, podasz adres Twojej strony i będziesz dostawać powiadomienia wtedy, gdy Twoja strona na przykład jest niedostępna w internecie, czy zwraca kod błędu, no to wtedy dostajesz maila albo powiadomienie w aplikacji, że coś się dzieje z Twoją stroną i możesz od razu zareagować i naprawić problem lub zadzwonić do pomocy obsługi klienta Twojej firmy hostingowej. Przejdźmy teraz sobie do procesu aktualizacji strony. Jest tutaj kilka punktów i każdy jest bardzo ważny. Zrobiłem dla Ciebie właśnie taką listę i przejdźmy sobie po kolei przez każdy z kroków. Pierwszym krokiem w procesie jest wykonanie kopii zapasowej Twojej strony. Bardzo ważne, żeby kopia zapasowa znalazła się w innym miejscu, nie na Twoim serwerze. No bo jeśli stracisz dostęp do serwera, no to tracisz wszystko. Ja miałem taką sytuację, że firma hostingowa, która została już przeniesiona, nie wymienię jej nazwy, Miałem tam sklep internetowy i strona padła. I dlaczego? Bo firma hostingowa miała ogólnopolską awarię i na dwa dni wszystko zostało wyłączone i nie miałem dostępu na, do mojego sklepu, a miałem wtedy premierę nowej książki i straciłem mnóstwo czasu i pieniędzy, bo klienci nie mogli robić zakupów, a ja nie mogłem im wysyłać produktu, bo nie miałem danych do wysyłki. Więc była to po prostu katastrofa i od tego czasu pamiętam, żeby zawsze mieć kopię zapasową w innym miejscu. I możesz to zrobić albo ręcznie, co jest oczywiście bardzo trudne, trzeba znać różne pojęcia, takie jak F T P, baza danych, tego Ci nie chcę opowiadać, bo nie o to chodzi, to jest kanał dla początkujących. Możesz to zrobić przy pomocy wtyczek, które robią część rzeczy automatycznie. I pokażę Ci działanie jednej takiej wtyczki, a potem przejdziemy sobie do kolejnych kroków. Pokażę Ci teraz, jak zainstalować taką wtyczkę. Wchodzimy sobie na naszą stronę do kokpitu WordPressa, klikamy dodaj nową, wtyczki, dodaj nową i tutaj wpisujemy sobie Updraft. Po chwili wyświetlą nam się różne wtyczki. Mamy tutaj plugin do aktualizacji WordPressa, czyli mamy UpdraftPlus, instalujemy sobie to, pięć milionów, trzy miliony pobranych instalacji. Jest to bardzo popularna i dobra wtyczka. No i tutaj mamy ją dodaną do naszego kokpitu. Widzimy od razu, że jest co aktualizować, zaraz się tym zajmiemy, ale najpierw skonfigurujmy sobie naszą wtyczkę. Wchodzimy sobie w ustawienia i tutaj możemy utworzyć naszą kopię zapasową strony. Ta wtyczka pojawia się tutaj, ustawienia i kopia UpdraftPlus. Możemy sobie utworzyć taką kopię. Klikam sobie utwórz kopię. No i mogę sobie ją utworzyć, ale przed tym musimy jeszcze znaleźć, wybrać miejsce, gdzie mają się pojawiać te kopie. Więc musimy sobie wejść w ustawienia i tutaj proponuję Wam wybrać Google Drive i skonfigurować ten Google Drive, żeby automatycznie kopie były wysyłane właśnie w to miejsce. I mamy tutaj zaznaczone, co się ma kopiować, to możemy zostawić domyślnie. Klikamy zapisz zmiany i teraz przekieruje nas do logowania się do Google. Musimy wpisać nasz login i hasło, żeby zintegrować naszą stronę z Google Drive. Klikamy sobie tutaj. No i tu możemy sobie właśnie podać nasze dane logowania. Musimy zezwolić właśnie tej wtyczce na dostęp do naszych plików, żeby mogła je po prostu zapisywać. No i klikamy zezwól na taki właśnie element. Klikamy Complete Setup. No i nasza wtyczka jest skonfigurowana. Kopie zapasowe będą przesyłane na Google Drive. Zaraz sobie oczywiście to sprawdzimy, bo nawet jeśli wszystko tutaj Ci się wyświetla, że jest OK, to pamiętaj, żeby dwa razy wszystko sprawdzać, bo jeśli okaże się, że ta wtyczka nie wykonuje kopii zapasowych, no to będziesz w trudnym położeniu. Dlatego Sprawdź, zaraz sobie to sprawdzimy, ale pierwsze utwórzmy kopię zapasową. Tutaj sobie wszystko zaznaczamy i klikamy utwórz kopię. To trochę potrwa, więc trzeba się tutaj uzbroić w cierpliwość. W zależności od tego, jak dużą masz stronę, ta kopia może potrwać od kilku do kilkunastu nawet minut. Ja sobie to teraz poczekam na to. Dostałem informację, że kopia zapasowa została wykonana prawidłowo. Widzę, że jest tutaj data, mamy ikonkę Google Drive'a i mamy pliki, które zostały skopiowane. Należy pamiętać, że na przykład jeśli Twoja strona zupełnie by przestała działać, no to musisz zainstalować sobie WordPressa na nowo i wgrać te poszczególne pliki. Ale to pokażę w innym filmie. Jeśli miałbyś problem, to możesz też napisać komentarz, wyjaśnię Ci, jak to zrobić. Sprawdźmy sobie jeszcze na Google Drive. Widzimy, że są tutaj pliki backupu, możemy je pobrać. Widzimy, że zajmują dużo miejsca. Najlepiej sobie oczywiście gdzieś sprawdzić na stronie testowej, ale tego nie będziemy robić. Zakładam, że to działa. Możemy sobie tutaj je przywrócić, klikając ten przycisk i mamy kopie zapasowe. Jeśli korzystacie z firmy hostingowej, ja korzystam z firmy L H kropka P L, mam w bonusie czternaście dni backupu. Czyli jeśli coś się stanie z moją stroną, to mogę napisać do obsługi klienta i powiedzieć: proszę przywrócić mi stro-, stan strony internetowej sprzed trzech dni. I oni wtedy przywracają moją stronę. Jest to dodatkowe zabezpieczenie, gdyby coś się stało. Ale pamiętaj, że nie zwalnia cię to z tego, żeby mieć własną kopię zapasową, no bo możesz powtórzyć moją historię. Niby były backupy w firmie hostingowej, ale firma hostingowa przestała działać, więc no tego byśmy nie chcieli. Oczywiście ufam każdej firmie hostingowej, ale wypadki się zdarzają, więc lepiej być zabezpieczonym niż potem żałować i tracić pieniądze. Więc pamiętaj, zawsze wykonuj kopię zapasową strony oddzielnie. Jeśli masz stronę wizytówkę, taką kopię możesz zrobić raz i ona sobie może leżeć na Twoim dysku. Jakby coś się stało, no to przywrócisz stronę, ona będzie działać. Jeśli masz sklep internetowy czy bloga, który żyje, który, w którym codziennie się coś zmienia, no to takie kopie zapasowe trzeba wykonywać codziennie, bo są tam dane klientów, zamówienia, jakbyś to wszystko stracił, byłoby nieciekawie, więc tutaj musisz większą wagę do tego przyłożyć, ale zakładam, że jeśli masz duży sklep, który zarabia, masz osobę, która się tym zajmuje. Drugą polecaną wtyczką do backupów jest All-in-One W P Migration. To jest wtyczka do migracji strony, czyli do przenoszenia, ale jest świetna, bo ona kom-, całą stronę zapisuje do jednego pliku i możemy sobie ją potem odtworzyć. Wystarczy, że ins-, zainstalujemy sobie tą wtyczkę All-in-One W P Migration i możemy sobie tutaj wybrać na przykład eksport strony do pliku i wtedy ta wtyczka pakuje bazę danych, pliki strony i wszystko jest w jednym pliku. Możemy potem sobie odtworzyć to na nowym, na nowej stronie. Jest to bardzo wygodne. Minusem tej wtyczki jest to, że ona za-, pozwala tylko skopiować strony, które mają do pie-, pięćset dwunastu megabajtów. Jeśli ma, jest strona większa, to wtedy tego nie zrobisz. No i trzeba wykupić płatną wersję wtyczki. No, pobieram sobie i mam kopię zapasową. Mam, masz tutaj dwa rozwiązania, wybierz jedno i z jednego korzystaj, żebyś miał tutaj stronę zabezpieczoną.
Więc mamy pierwszy krok zaznaczony, wykonanie kopii zapasowej. Sprawdzenie, czy kopia działa poprawnie. Załóżmy, że zrobiłem ten krok. No i tutaj mamy teraz aktualizację, czyli to, co nas najbardziej interesuje. Wracamy sobie do naszego bloga i wchodzimy do kokpitu. Od razu nam się pokaże tutaj taka wielka liczba czerwona, może niewielka, ale na pewno zwraca uwagę, dziewięć aktualizacji. Dawno tutaj nie wchodziłem. Specjalnie po to, żeby pokazać Ci, że no, strona działa przez miesiąc i już przez ten miesiąc widzimy, że jest, jest co aktualizować. Zaczniemy od wtyczek. Widzimy, że mamy tutaj aktualizację wtyczek i system podpowiada nam, żeby kliknąć tutaj i zaktualizować wszystkie wtyczki. I absolutnie tak nie rób, bo w ten sposób najczęściej pojawiają się błędy, bo na przykład przerwie nam się dostęp do internetu, coś się zepsuje i wtedy strona przestanie działać. Zaraz Ci pokażę, jak można zepsuć sobie stronę i jak ją naprawić, ale na początek zainstaluję, zaktualizujemy sobie te wtyczki. Ja polecam Ci wejść tutaj na wtyczki i tutaj przy każdej wtyczce masz właśnie przycisk uruchom aktualizację. Masz również zobacz informację o wersji. Jeśli jesteś bardziej zaawansowany, to możesz sobie tutaj poczytać, co się zmieniło i to Ci polecam. No i wtedy możesz stwierdzić, czy od razu aktualizować, czy jeszcze poczekać, bo nie zawsze dobrym takim nawykiem jest od razu kliknąć uruchom aktualizację, bo może się zdarzyć tak, że na przykład jedna wtyczka jest już zaktualizowana, a druga nie będzie współpracować z tą pierwszą, no i wtedy pojawią się konflikty i strona przestanie działać. Więc no, tak naprawdę nie ma tutaj idealnej drogi. Warto mieć pewne rozeznanie w tych wtyczkach i wiedzieć, co można ins-, co można zaktualizować, a co nie. Na przykład tutaj mamy wtyczkę Pixel Your Site, czyli prosta wtyczka do wklejenia kodu. No tutaj nie powinno być problemów. Aktualizujemy ją i wszystko powinno działać. Warto przeczytać informacje o kluczowych wtyczkach. Na przykład WooCommerce jest to wtyczka, która pozwala dodać sklep do naszej strony. Ona jest bardzo ważna i jeśli coś tutaj pójdzie nie tak, no to Twój sklep przestanie działać, więc warto sobie przeczytać, jakie zmiany zaszły tutaj na stronie. Warto czasami wejść nawet w wyszukiwarkę Google i poczytać o tym, czy ta aktualizacja niesie za sobą jakieś problemy dla strony. No i gdy jesteś pewny, że wszystko jest ok, kliknąć aktualizuj i sprawdzić, czy wszystko działa. Mamy kopię zapasową, więc jesteśmy zabezpieczeni. Gdyby na przykład sklep przestał działać, możemy sobie przywrócić stronę sprzed piętnastu minut i wszystko będzie działać. Klikamy uruchom aktualizację. Najlepiej robić to po kolei. Ja właśnie zrobiłem ten błąd, że kliknąłem kilka naraz. Zaraz Ci pokażę, co, jak można zepsuć stronę. Mam nadzieję, że mi się uda. Zostały jeszcze dwie wtyczki. I teraz tak, włączam aktualizację i wyłączam stronę. Mam nadzieję, że zdążyłem. Teraz sobie wejdę na moją stronę I działa. Dobra, nie udało się. Jeśli zrobisz coś takiego i przez przypadek właśnie wyłączysz tą aktualizację, to czasami dzieje się tak, że strona przez, przechodzi w tryb konserwacji. Za każdym razem, jak robisz aktualizację wtyczki, to strona na parę minut, parę sekund zmienia się w tryb konserwacji i wtedy użytkownicy nie mogą z niej korzystać, więc pamiętaj o tym, żeby robić takie aktualizacje w nocy albo w weekendy, wtedy, gdy nie masz ruchu na stronie. Jeśli zrobisz to w ciągu tygodnia, no to klienci dostaną informację, że strona jest w trybie konserwacji. No dobrze, wtyczki są zaktualizowane, teraz przejdźmy sobie do aktualizacji motywu, czyli wchodzimy w wygląd i motywy. Tutaj mamy motyw Kadence, który Ci serdecznie polecam. Mam całą serię poradników na ten temat, jak właśnie zrobić taką stronę. Klikamy sobie aktualizuj, no i widzimy, że wszystko poszło prawidłowo. Aktualizacja wtyczek zrobiona, aktualizacja motywów zrobiona. Teraz dwa kolejne kroki, aktualizacja WordPressa. Wchodzimy sobie z powrotem na WordPressa, klikamy Cockpit, aktualizację i mamy tutaj aktualną wersję WordPressa. Widzimy, że ona jest aktualna, nie ma tutaj żadnych powiadomień i możemy ją zainstalować ponownie albo właśnie sprawdzić, czy jest dostępna jakaś nowa aktualizacja. WordPress aktualizuje się automatycznie, automatycznie aktualizuje poprawki bezpieczeństwa, dlatego tym się nie musisz martwić. Tylko ważne jest to, żeby co jakiś czas sprawdzać, czy strona funkcjonuje dobrze. Możesz też włączyć tutaj autom-, włączyć automatyczne aktualizacje dla każdej nowej wersji, co nie jest zalecane, no bo jeśli WordPress zrobi właśnie aktualizację do nowej wersji, a ty nie będziesz miał nad tym kontroli, no to może, mogą się dziać różne dziwne rzeczy. Wtyczki mogą nie, nie działać, formularz kontaktowy, sklep i tak dalej, więc warto mieć nad tym kontrolę i sprawdzać to ręcznie. Mamy to zrobione. Aktualizacja WordPressa jest gotowa. No i ostatnią, ostatnim elementem jest aktualizacja wersji P H P. I to robi się po stronie hostingu czy też serwera. W zależności od tego, gdzie trzymasz swoją stronę, o tym będzie film, który zobaczysz w karcie, możesz sobie na niego kliknąć, co to jest w ogóle hosting. I możesz sobie właśnie albo napisać do obsługi klienta, jeśli masz taką opcję, w L H możesz to zrobić bezpłatnie, napisać proszę o aktualizację wersji P H P, no i wtedy obsługa klienta robi to za Ciebie. Jeśli nie chcesz pisać do obsługi klienta, możesz sobie wejść do panelu. Ja właśnie teraz wejdę do panelu L H, na szybko pokażę Ci, jak to wygląda. Panel klienta, on za niedługo się zmieni, ale prze-, przypuszczam, że będzie to dość proste. Wchodzimy sobie na Twoje serwery, czyli wchodzimy sobie w serwery, subdomeny i tutaj mam moją domenę, jak zrobić bloga.
I widzimy, że wersja P H P jest najnowsza i zatwierdzamy. Jest to bardzo proste, więc w zależności od tego, gdzie masz wykupioną usługę hostingową, znajdziesz to w panelu lub możesz się skontaktować z obsługą klienta. Taką wersję P H P aktualizuje się dużo rzadziej, powiedzmy raz w miesiącu możesz zerknąć, y, kilka razy w roku. Nie jest to kluczowe dla działania strony, ale warto o tym pamiętać. Czyli mamy to zrobione. Ostatnim krokiem, bardzo ważnym, są testy działania strony. Po takiej aktualizacji musisz sobie przejść przez każdą zakładkę, sprawdzić funkcję strony i zobaczyć, czy ona działa prawidłowo, czy kolory się nie zmieniły. Jest to szczególnie ważne, gdy korzystasz właśnie z edytorów stron, takich jak Elementor, ponieważ tam, y, lubią się dziać takie rzeczy, że na przykład kolory znikają, no i wtedy trzeba to sobie przywrócić lub zmienić ręcznie. Widzimy, że strona działa, należy jeszcze sobie wejść do sklepu, sprawdzić, czy wszystko prawidłowo się tutaj klika, czy można dodać do, produkt do, do koszyka i po prostu sprawdzić całą Twoją stronę. Częstym błędem, który pojawia się przy aktualizacji, jest wejście w stan konserwacji. To jest stan, który automatycznie włącza się, gdy aktualizujesz jakąś wtyczkę, ale czasami, jeśli na przykład przerwie Ci internet, czy wystąpi jakiś błąd, no to Twoja strona zostanie w tym trybie, nawet jeśli aktualizacje są już zakończone. I wtedy trzeba zrobić taką niefajną rzecz, albo napisać do obsługi klienta, co jest wersją taką minimalistyczną. Oczywiście polecam Ci firmę L H, bo tam na pewno Ci pomogą z tym problemem. Albo musisz to zrobić ręcznie, jeśli masz właśnie w innej firmie. Często firmy za taką usługę będą dodatkowo pobierać opłatę. No i pokażę Ci szybko, jak to zrobić. Wchodzisz sobie na F T P. O tym, jak to zrobić, pokazałem w firmie, w filmie, jak instalować WordPressa. No i tutaj będziesz miał taki plik maintenance, musisz sobie go usunąć. No i strona zacznie działać. To była taka super skrócona wersja. Jeśli chciałbyś poczytać więcej na ten temat, to znajdziesz cały opis w artykule blogowym na moim blogu netgonet kropka p l. Dziękuję, że zobaczyłeś ten poradnik do końca. Jeśli tutaj jesteś, to napisz proszę, jaki byś chciał kolejny film, na jaki temat nagrać kolejny poradnik. Do zobaczenia już za chwilę w kolejnym filmie. Pozdrawiam, Krzysztof Gonet.